Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz mamy tyle samo. Super, zobacz. Boli? W dobie internetu można zobaczyć, jak to jest zorganizowane w Rosji, we Włoszech, we Francji, w Polsce. Wybieramy te elementy, które, które odnosimy wrażenie, że będą interesujące, bo to też jest ważne. Chcę pokazać dzieciakom, że ta siatkówka to jest forma naprawdę świetnego spędzania czasu, ale i dająca dużo, dużo takiej radości, więc tych ćwiczeń nowych jest kupa, ale fajnie, bo, bo trafiły na podatny grunt.
Dużo trenować i starać się, żeby, i dążyć za marzeniami, które się chce spełnić. To się wiąże też trochę z tradycją w, naszy, w naszej rodzinie, bo od ponad dwóch pokoleń nasza rodzina uprawiała siatkówkę, więc też się trochę tym inspiruję.
Wiele rzeczy się nauczyłam, między innymi współpracy z innymi. Nauczyłam się właśnie odbijać, bo wcześniej w ogóle nie umiałam, a teraz, no teraz to <laughs> lepiej.
Zaczęliśmy w październiku i naprawdę zrobiły kolosalny postęp w stosunku do tego, co najpierw potrafiły. Że już nawet można powiedzieć, że starają się grać mecze, już grają na trzy odbicia i naprawdę zaczyna to wychodzić. Staramy się wprowadzać im coraz, coraz to nowsze elementy siatkówki i cały czas idzie to do przodu.
Bardzo lubimy tutaj być i jakoś tak sprawia nam to wszystko przyjemność i lubimy też słuchać, co trener mówi, bo to daje nam dużo do myślenia czasami i dużo cennych wskazówek.
O to chodzi w tej akademii, żeby każdy był uśmiechnięty. My mamy z tego wielki fan, dzieciaki mają bardzo podobnie.